Cześć miłośnicy Australii! Dzisiaj będę mówiła o wizie tymczasowej pracowniczej subclass 482 i powiem, kto kwalifikuje się na tą wizę, jak długo trwa proces wizowy oraz ile kosztuje cały proces. Zacznijmy od tego, kto kwalifikuje się na tę wizę. Słuchajcie, wiza tymczasowa 482 jest przeznaczona dla osób, które tymczasowo na pewien okres tylko chcą przylecieć do Australii do pracy i mają pracodawcę, który chce ich zasponsorować, czyli dać im tą wizę. Bardzo często też jest, że ta wiza jest wykorzystywana przez osoby, które jeszcze z jakiegoś powodu nie kwalifikują się na stały pobyt, ponieważ wymagania wizy tymczasowej pracowniczej są niższe niż wymagania stałego pobytu. Wiza tymczasowa 482 może być przyznana na 2 lata albo na 4 lata. W tej chwili ta wiza 482, ona ma tak jakby właśnie dwie ścieżki, tą dwuletnią i tą czteroletnią. I ta dwuletnia ma zupełnie inną listę zawodów poszukiwanych, na podstawie których możecie aplikować, oraz czteroletnia ma też inną listę zawodów poszukiwanych. I te wymagania są też troszeczkę inne. Czyli mamy różne, ta sama wiza jest ten sam numer, ale różne wymagania. I teraz tak, przy tej wizie czteroletniej potem to transition, przejście na stały pobyt, no jest, powiedziałabym, takie oczywiste, w miarę proste, tak? Jeżeli myślicie o tym, żeby przejść na stały pobyt, bo nie każdy musi, są osoby, które przylatują tylko na parę lat i wracają do siebie, do swojego kraju, albo lecą zupełnie do innego kraju, tak? Przy tej wizie na 2 lata przejście na stały pobyt nie jest aż takie proste i ono nie jest aż takie oczywiste, aczkolwiek może ono być możliwe. Także mamy zawód, tak? Do tej listy to są wymagania, czyli trzeba wykonywać zawód, trzeba zdać egzamin językowy. Jeżeli ktoś posiada paszport kraju anglojęzycznego, to rzeczywiście wtedy nie trzeba zdawać egzaminu językowego, albo jeśli ktoś studiował albo uczył się w języku angielskim, ale mówię tu o wszystkich przedmiotach. Samo uczenie się języka angielskiego nie wystarczy, to musi być na przykład skończenie high school albo studiów wyższych dokładnie w języku angielskim. Jeżeli nie ma się tego, to trzeba zdać egzamin językowy. I najczęściej jest to IELTS, ale już też pojawia się dosyć często PTE. I słuchajcie, wymagania językowe do wizy tej dwuletniej są troszeczkę niższe niż do tej czteroletniej. Przy dwuletniej trzeba zdać na overall 5, z czego jeden komponent nie może być niżej jak 4,5.
Przy wizie tej czteroletniej wszystkie komponenty nie mogą być niżej, czyli minimalnie na 5. Należy także spełnić wymagania zdrowotne oraz przedstawić zaświadczenie o niekaralności. Jeżeli ktoś z Was choruje na jakąś chorobę albo był karany, nie oznacza to, że automatycznie nie macie szans na wizę. Może okazać się, że jak najbardziej szanse są, tylko te rzeczy trzeba dokładnie omówić z Karolem Nowakiem, który jest agentem migracyjnym, podczas porady wizowej. I Karol wtedy zweryfikuje i sprawdzi, czy są szanse na otrzymanie tej wizy. Jak długo trwa proces wizowy wizy 482? Słuchajcie, ja ten proces podzielę na pół. Jest czas dla nas, dla naszej agencji migracyjnej i czas dla Urzędu Imigracji. My jako agencja potrzebujemy około 2-3 tygodnie na pozbieranie wszystkich dokumentów, weryfikację i wtedy Karol jako rejestrowany agent migracyjny, on Waszą sprawę i Waszego pracodawcę reprezentuje w Urzędzie Imigracji, więc on składa aplikację wizową. I wtedy po złożeniu tej aplikacji mamy ten czas oczekiwania na przyznanie tej wizy. Czas oczekiwania w tej chwili jest około kilku tygodni w Urzędzie Imigracji, ale powiem Wam, że nasza agencja migracyjna w tej chwili w przeciągu kilku, maksymalnie naprawdę w kilkunastu dni dostajemy decyzje i nasi klienci dostają wnioski. Także to jest około 2-3 tygodni w Urzędzie Imigracji, u nas w agencji i około 2-3 tygodni w Urzędzie Imigracji. Ten proces może być naprawdę zrobiony w ciągu tygodnia albo dwóch, ale wtedy musimy pośpieszyć się Wy z dostarczaniem nam dokumentów, tak samo pracodawca, więc jak najbardziej jesteśmy w stanie zrobić to szybciej. Musicie zdawać sobie też sprawę, że ten proces jest trzystopniowy. Pierwszy etap to jest sponsorship, drugi to jest nominacja stanowiska, a trzeci to jest aplikacja wizowa, Twoja wiza. Pierwszy sponsorship to jest to, że my jako agencja migracyjna, Karol przygotowuje dokumentację Twojego pracodawcy do zatwierdzenia tego pracodawcy jako sponsora Twojej wizy, ponieważ nie każda firma może zostać sponsorem, więc musimy przedstawić, złożyć wniosek o zatwierdzenie tej firmy jako sponsora, czyli pierwszy jest sponsorship. Potem mamy nominację stanowiska. Wyobraźcie sobie, że jest na przykład hotel. W takim hotelu może wizę dostać na przykład menadżer restauracji, szef kuchni, kucharz, czyli jest kilka w ogóle możliwości, tak? Czyli wybieramy zawód, który oczywiście pasuje do Ciebie, tak? To jest Twój zawód i robimy nominację na ten zawód w tej danej firmie, czyli sponsorship, nominacja i dopiero trzeci krok to jest aplikacja wizowa, czyli składamy Twój wniosek wizowy do Urzędu Imigracji. I w zależności od tego, jaka jest sytuacja, czasami Karol wszystkie trzy kroki składa za jednym razem do Urzędu Imigracji, a czasami czekamy na sponsorship i nominację. I dopiero jak to jest zatwierdzone, składamy wniosek wizowy o Twoją wizę. Pytanie dotyczące finansów, czyli ile kosztuje proces wizowy wizy 482. I tak jak w poprzednim pytaniu podzieliłam na dwa, tak teraz też podzielę na dwie części. Czyli są opłaty do naszej agencji za przygotowanie, złożenie i monitorowanie sprawy aż do momentu otrzymania wizy oraz są opłaty związane z Urzędem Imigracji. Czyli tak, do nas, do agencji za przygotowanie, złożenie i monitorowanie całej sprawy to jest kwota za standardowy proces pomiędzy 3,5 tysiąca dolarów australijskich a 4 tysiące. Jeżeli chodzi o Urząd Imigracji, jest to opłata 420 dolarów za sponsorship. Potem jest 300, o, słuchajcie, ja sobie zrobiłam notatki, powiem Wam szczerze, ponieważ Urząd Imigracji niedawno zmienił ceny i ja jeszcze wszystkich cen dokładnie nie pamiętam. Także wracając do tematu. Urząd Imigracji, pracodawca musi zapłacić 420 dolarów za wniosek o sponsorship, 330 dolarów za wniosek o nominację danego zawodu i potem są opłaty za aplikację wizową, czyli aplikanta wizowego. I ja, słuchajcie, dam Wam link z wszystkimi opłatami do Urzędu Imigracji w opisie pod tym filmem. Ja w tej chwili się odwrócę i Wam powiem, bo nie chcę popełnić też błędu. I przy wizie tymczasowej 482 na 2 lata opłata do Urzędu Imigracji jest 1265 dolarów. Przy wizie na 4 lata opłata do urzędu jest 2645 dolarów. Te opłaty należy opłacić w dniu składania wniosku, ponieważ Urząd Imigracji nie przyjmie wniosku, jeżeli one nie będą wykonane. Bardzo często zdarza się tak, że nasi klienci całość płacą do nas, do agencji i potem jak my jesteśmy gotowi, to z naszego konta agencji migracyjnej robimy opłaty do Urzędu Imigracji. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące wizy 482, pytajcie, naprawdę, ja postaram się odpowiedzieć na Wasze wszystkie pytania. I już teraz zapraszam Was na film, który za chwilę nagram, Na film, który będzie dotyczył, jak znaleźć pracodawcę, sponsora, ponieważ jest to temat, który bardzo często pojawia się w naszej siedmioletniej karierze prowadzenia firmy, czyli jak znaleźć pracodawcę, sponsora.